Dobra, witam wszystkich, słuchajcie. Dzisiaj, jeszcze póki tego akumulatora nie wyrzuciłem, chciałem wam pokazać na przykładzie takiego fajnego testera do akumulatorów, co się wydarzy, jak podłączę tutaj pod niego te szczypce takie i obserwujcie, jaką on będzie miał rezystancję i jakie napięcie. Uwaga, podłączam, co pokaże nam tutaj miernik. Patrzcie się, w ogóle ma w trybie auto jest wszystko 0, 0L, open line i napięcie, jakie w nim jest, to jest, słuchajcie, 851 mV. To nawet nie ma 1 volta. I powiem wam, no napiszcie, co o tym sądzicie. Co z tym akumulatorem jest nie tak. Teraz jeszcze sobie oglądałem taki fajny filmik na kanale Mr. Akumulator. Jeszcze go do końca w sumie nie obejrzałem, ale on właśnie będzie pokazywał, czy taki AGM można uratować, dolewając tam różnych rzeczy do niego, czy też raczej tego nie robić. I dlatego idę sobie dokończę ten filmik, żeby wiedzieć na przyszłość, czy po prostu z takim akumulatorem jest sens walczyć. No i tu widać nawet, że są takie koreczki, nie? 2, 4, 6. I on jakoś powiedział w tym filmiku, jak jeszcze sobie obejrzałem początek, jak to się nazywa. To jest jakoś pod ciśnieniem, czy jakoś tak. Wtedy on inaczej pracuje, jak się go rozładowuje i ładuje. No ale niektórzy na YouTubie potrafią tutaj to rozbebeszyć i tam coś lać, nie? Także ja tego nie będę robił, ale chciałem wam pokazać taką ciekawą informację jeszcze na temat tego akumulatora. Totalny trup po prostu. Dobra, nie przedłużam, pozdrawiam, trzymajta się.